Pięć objawów, które pozwolą Ci rozpoznać ból u Twojego psa. Cześć, ja nazywam się Dorota Morawska i jestem lekarzem weterynarii, a na swoim profilu dzielę się poradami dla właścicieli psów i kotów. A na swoim profilu mam masę wiedzy dla psiarzy i kociarzy, więc kliknij teraz obserwuj i bądź na bieżąco. Psy często ukrywają ból, co utrudnia jego rozpoznanie. Poznaj subtelne oznaki, które mogą wskazywać na to, że Twój pies cierpi. Pierwsze. Zmiany w apetycie. Drugie. Unikanie aktywności. Trzecie. Agresja lub wycofanie. Czwarte. Nietypowe postawy ciała. Piąte. Skowyt lub jęki. Jeśli zauważysz te objawy, skonsultuj się jak najszybciej z lekarzem weterynarii. A teraz kliknij serduszko i zostaw mi koniecznie komentarz, jeśli chcesz więcej takich porad.